Hej, witajcie w nowym vlogu i dzisiaj e, chciałam Wam pokazać room tour e, hotelu, w którym e, zatrzymaliśmy się dzisiaj, bo przyjechaliśmy sobie do e, Słonecznego Brzegu na noc, e, bo aktualnie właśnie jesteśmy w Bułgarii i jeszcze w tej mm, części nie byłam. Także przyjechaliśmy na noc i dzisiaj chciałam Wam pokazać właśnie e, taki room tour w hotelu, w którym jesteśmy. Ten hotel nazywa się Oasis V I P Club. Naprawdę bardzo Wam polecam. Dam go, podlinkuję Wam tutaj pod, pod opisem, pod tym filmikiem w opisie. I tak, i ogólnie mm, nagrałam trochę też z Nesebyru. Naprawdę bardzo piękne, y, piękne miejsce, bardzo Wam polecam. Mm, tutaj, gdzie y, się zatrzymaliśmy, to ogólnie jest takie jakby pogranicze, koniec Sunny Beach i początek już właśnie Nesebyru. Naprawdę bardzo pięknie to wszystko wygląda, szczególnie teraz w wieczorem. I tak, i nagrywam teraz wieczorem, po prostu wcześniej, że nie miałam y, czasu za bardzo. Dlatego tak, teraz obrócę kamerę i Wam pokażę y, room tour. A więc wygląda tak, tu są drzwi wejściowe. Tutaj mamy taką szafę i ją się otwiera. Tutaj w tej szafie mamy y, wieszaki, żelazko i właśnie jakieś tam dodatkowe pościele i tak dalej. Y, tutaj mamy taką sofę. Y, jest stół. Y, tutaj macie takie jakby, no tutaj macie po prostu aneks kuchenny, także mm, spoko, wszy-, y, całe wyposażenie jest, jeżeli chodzi o szklanki, kubki, sztućce, talerze i tak dalej, to wszystko się tutaj znajduje. Tylko wiecie, tylko po prostu musicie sobie, jeżeli chcecie na przykład sobie kawę robić, no to trzeba mieć swoją. Ale tak, y, taki aneks kuchenny, myślę, że nawet jest piekarnik, jest tutaj lodówka. Także tutaj mamy lodówkę. Także myślę, że wszystko co trzeba. Y, tutaj mam taki stolik. Y, tutaj jest mm, wieszak na ubrania. I co mi się bardzo podoba, to właśnie ta część y, sypialniana, jeżeli mogę tak powiedzieć, ta część. Mam tutaj podwójne łóżko. Y, tutaj jest lustro. I Wam pokażę, co y, mnie dzisiaj tak rozśmieszyło trochę i sobie zrobiłam z tym zdjęcie. Beach is calling and I must go. Fajne.
I tak, i tutaj właśnie mamy tą część sypialnianą. I tutaj można sobie też okno otworzyć. Tutaj też. I tutaj można sobie też okno y, otworzyć. I tutaj już przechodzimy sobie. Jest nawet telewizor i jest tutaj też balkon, ale zaraz Wam pokażę. I mamy też toaletę. Mamy tutaj takie bardzo duże lustro. Jest zlew. I mamy tutaj prysznic i powiem Wam, że jest on dość spory. Także możecie sobie też wybrać. Dość spory y, prysznic. Także to też wielki plus. A więc tak, y, to by było w sumie na tyle. Jeżeli chodzi o ten, y, po prostu jest to wszystko razem. I tutaj Wam pokażę już y, wyjście na balkon, bo mm, widok z balkonu jest naprawdę bardzo fajny i nam się udało. Ogólnie dostaliśmy ten pokój, na, jest na pierwszym piętrze i jest też on z widokiem właśnie tutaj na plażę. I hotel jest naprawdę bardzo duży, także to też plus, Wam powiem, też mi się, też nam się to udało. I tak jak mówię, bardzo mi się podoba tutaj ta część sypialniana i już Wam pokazuję, jak y, wygląda wyjście na balkon. Jeżeli chodzi o ten hotel, to naprawdę bardzo Wam polecam. Bardzo fajna miejscówka. Ona jest tak jakby właśnie ogólnie oddalona od, też od innych hoteli. Ma swój własny wjazd i też y, parking, tylko my za parking płaciliśmy osobno. Mm. Także takie, tak jak widzicie, tutaj może pokażę Wam jeszcze jutro y, w, rano w dzień nagram, zanim y, stąd pojedziemy, to y, pokażę Wam, jak wygląda to w dzień właśnie na plaży. I są tutaj też, y, jeżeli chcecie, to możecie sobie na przykład wynająć parasol i dwa leżaki za trzydzieści lewa od godziny ósmej do osiemnastej, ale są też po-, y, tak jakby takie obszary na tej plaży, które, które są mm, niepłatne. Mm, także jeżeli macie swój sprzęt i tak dalej, to jeżeli macie swoje parasole, leżaki, czy tam ręczniki, czy cokolwiek macie, to też jest taka możliwość. Y, w sensie, że będąc w tym hotelu nie będzie musi-, nie musi, nie musicie płacić za wynajem właśnie leżaków i parasoli. My teraz jeszcze będziemy do, e, wychodzili I tak, i najwyżej połączę to wszystko w tym filmiku i pokażę po prostu Wam jeszcze, jak to rano wygląda w dzień. Bo tak jak mówiłam, teraz nagrywałam Wam po prostu wieczorem, ale Wam powiem, że naprawdę bardzo fajnie tutaj jest na tym pierwszym piętrze. Bardzo ładny widok, naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z tego hotelu i z tego, jaki nam też się udało pokój y, dostać. Także tak, y, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.
Muzeum jakieś jest. Archeologika.
Tak miejscówkę wybrałeś.
Się...
Co? Aha.
Zaraz go pociągną.
Dwie osoby są.
Tak, tak, to ten... Teraz kosmos.
Taki wysoki karpel.
Ja
No.
Idziemy do sklepu? Do sklepu.
Idziemy?
Chciałeś iść. Nie.